Radio Kraków.
Oj, kap, kap, kapią łzy w łez kałuży jajty, tak? <laughs> Że tak zacytuję klasyka. Rzeczywiście ta jesień daje się we znaki kierowcom. To jest przesąd, czy naprawdę rzeczywiście jesienią jeździmy gorzej?
No, jesienią jeździmy gorzej, czujemy się gorzej, jest dużo dystraktorów, deszcz,
Yy, tych dystraktorów to, to co to?
takich szy- <laughs> e, takich bodźców utrudniających jazdę.
<laughs> Że zapytam. A, jasne.
Mamy krople deszczu na szybie, mamy pracujące wycieraczki, odbija nam się...
Mhm. Szumiącą wentylację, głośniej, bo szyby trzeba ususzyć.
Tak. Tak, czyli ten czas reakcji się wydłuża, ponieważ zanim em, od momentu wydania reakcji przez ośrodkowy układ nerwowy do działania, zanim kierowca fizycznie zadziała, ta reakcja jest dłuższa, gdzie jest więcej dystraktorów.
Mhm. Przez to właśnie, że, o, że ta nasza uwaga się, że tak powiem, skupia na zbyt wielu elementach, tak?
Musimy tak. Musi tak, na zbyt wielu dodatkowych elementach, tak?
A. Mhm. Yy, bo to jest zwykle tak, że my się przygotowujemy do zimy, jesieni, zmieniamy opony, dbamy o to, żeby mieć zimowy płyn do spryskiwaczy i wszystkie te inne rzeczy związane z autem. Natomiast warto by było też, żebyśmy sami się trochę mentalnie przygotowali i pomyśleli o tym, że może trzeba zmienić nieco podejście do jazdy, prawda?
No tak, no trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że podczas jesieni, podczas tych skoków temperatur, czy z mniejszego ciśnienia atmosferycznego możemy się czuć gorzej, możemy być ospali, znużeni, zmęczeni, rozdrażnieni.
Mhm.
I to wpływa również na czas reakcji, na koordynację, na procesy uwagi.
Mhm.
I musimy też brać pod uwagę to, że inni kierowcy tak samo mogą się źle czuć, albo nawet gorzej niż my.
Albo jeszcze gorzej, no właśnie.
Czyli trzeba też wziąć to pod uwagę, że mogą jakiś tam manewr taki nieoczekiwany wykonać.
Jest tak, że kiedy podajemy prognozę pogody i nie podamy sytuacji biometeorologicznej, to często dzwonią do nas słuchacze i <laughs> pytają, dlaczego nie podaliśmy, bo nie wiedzą, jak się czuć. Oczywiście trochę to upraszczam, ale, ale jesteśmy strasznie też przywiązani. Wydaje mi się, że ulegamy trochę sugestiom, że, że to, że idzie ta jesień, to my już tak się poddajemy tej jesieni i a, no to już trudno, tak.
Z jednej strony tak, z drugiej strony mamy mniej słońca, czyli też depresje sezonowe się ujawniają.
Mhm. Depresja taka. Mhm.
Takie ogólne złe samopoczucie. Na ten biometr, no to jedni naprawdę reagują na to, a inni wmawiają sobie też, że jest niekorzystny biometr, to mogę się źle czuć.
Mhm. I
I
Ale wiesz, to jest też tak, że y, mówi się, że ja tutaj nawet ostatnio pytałem naszych słuchaczy, y, co to jest, dlaczego tak jest, że jeśli pada deszcz, to korki wydają się nie mieć końca. Są trzy razy dłuższe niż zwykle. I jaka jest najczęstsza odpowiedź, jeśli zapytać yy, kierowców? Dlatego, że inni nie umieją jeździć. Ale tak naprawdę to dotyczy nas wszystkich, to chyba nie jest kwestia umiejętności, prawda?
no nie no, jak mamy ulewę, no to Automatycznie musimy zwolnić.
Mhm. Ale nawet nie ulewy, taki o, jak też jak dzisiaj tam sobie jakiś kapuśniaczek leci.
Mhm. Tak, ale jest ślisko.
No właśnie.
Też reakcja na olśnienie.
Czyli wydłuża się czas hamowania, nawet jeśli nie myślimy o tym, to wolniej hamujemy, już z, z dłuższego dystansu, zachowujemy większe odstępy, to już jest jedno.
Mhm. Tak jest. Tak.
Wolniej ruszamy,
Oczywiście.
prawda? Więc to są elementy, które się na to wszystko mogą składać, a niekoniecznie to, że...
No i też te wycieraczki, no przeszkadzają w tej jeździe.
E,
No.
ale bez wycieraczek jest jeszcze gorzej.
No i jest jeszcze gorzej.
<laughs> To prawda. Da się przed tym bronić jakoś?
No bronić się nie da, no trzeba sobie zdawać z tego sprawę.
No to już jest obrona chyba, tak?
To jest tak. Czyli tą prędkość trzeba rzeczywiście zredukować.
Pierwszy krok. Mhm. Ale siebie samego jak przygotować? Nie wiem, kawa, czy, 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 czy pobiegać?
Pewnie, kawa. No jak jesteśmy tacy znużeni, zmęczeni bardzo, no to też trzeba spróbować wyczuć ten moment, żeby przypadkiem nie zasnąć.
Mhm.
Chociaż ciężko obiektywnie samemu stwierdzić ten moment kulminacyjny, ale około trzy procent wypadków no to jest właśnie przez zaśnięcie za kierownicą, a pogoda teraz sprzyja temu.
Mhm. Zwłaszcza przy dłuższych dystansach to jest i korki, nie? Bo takie krótkie, proste przejazdy chyba nie, nie stanowią większego problemu, ale korek też jak tam ciepło nam się zrobi w aucie, zagrzejemy za mocno.
Tak.
Ja to w ogóle bardzo chłodzę w samochodzie, nikt ze mną nie lubi jeździć, bo no,
No, zawsze lepiej, jak jest troszkę zimniej niż, niż za ciepło.
no u mnie jest dużo, dużo bardziej niż troszkę zimniej, <laughs> ale, ale to dlatego, że ja tak akurat lubię i lepiej się koncentruję i wtedy mogę rzeczywiście dużo dalej dojechać bez zmęczenia.
Mhm.
Natomiast mhm. jak jest ciepło w aucie, to już tak.
No, trzeba się obserwować, jak pieką nas bardzo oczy, jak widzimy, że popełniamy więcej błędów, ziewa się, no to trzeba przystanąć na chwileczkę, przejść się może, żeby nie dopuścić do tego, żeby zasnąć.
Mhm. Mhm. Jest też kwestia, to przed nami, ale no prędzej czy później się zdarzy, miesiąc, półtora, śnieg się pojawi i śnieg padający na szybę to też jest, prawda?
Tak, kolejny dystraktor.
Ale jeśli tak leci go, na przykład przez parę godzin jazdy prosto w oczy w reflektorach wieczorem, to naprawdę jest męczące i to, to, to potrafi spowodować nawet jakieś omamy wzrokowe.
Tak, dlatego jak jest bardzo duża zamieć, no to ja proponuję, żeby jednak przeczekać to, zatrzymać się.
Mhm.
Jak się nie da, no to rzeczywiście bardzo powoli jechać.
Mhm.
I dojechać do jakiegoś miejsca, gdzie się można zatrzymać, bo nie ma sensu jechać, jak się nic nie widzi.
No takich miejsc jest coraz więcej. Stacje benzynowe, restauracje przy drodze i tak na pewno jest bezpieczniej, gdyby, gdyby tak właśnie robić. Ja tak się właśnie zastanawiam nad tym wszystkim, jak to, jak to, jak, jak sobie z tym poradzić. Czytałem takie opracowanie, co czwarty kierowca w Polsce jest meteopatą, tak? Czyli, czyli aczkolwiek też nie, nie do końca wiem, co to znaczy meteopata i nie wiem, czy ktoś potrafi tak bardzo precyzyjnie to określić, ale, ale rzeczywiście powinniśmy być bardziej czujni i, i, i starać się jednak koncentrować maksymalnie na drodze.
Oczywiście.
Może ciszej radio, skoro już wycieraczki muszą chodzić.
Tak, nie rozmawiać przez telefon, nawet przez zestaw głośno mówiący, czy z pasażerami nie rozmawiać, tylko skupić się już na tej jeździe, jak mamy wokół jeszcze tyle dystraktorów.
Mhm. Mhm. Dystraktorów, tych do opanowania.
Tych do opanowania przez nasz mózg.
Elementów.
Musimy mu ułatwić, a nie utrudniać.
Kawa pomaga, czy nie?
Oczywiście, że pomaga.
Pomaga. Czytałem też kiedyś, że z kawą jest o tyle dobrze, że ona łagodnie zaczyna działać i łagodnie przestaje działać. Natomiast, natomiast te wszystkie płyny energetyczne, które są w sklepach, natychmiast działają i równie natychmiast przestają działać. I nie ma tego okresu przejściowego, w którym moglibyśmy się zorientować, że coś jest nie tak, tylko jest nagle
Tak, spadek cukru, spadek.
wszystkiego.
Tak. Także tylko kawa, tylko też bez przesady z tą kawą, bo po pewnym czasie przestanie działać, jak się organizm do niej przyzwyczai.
Mhm. Niektóre samochody mają taką funkcję. Ja na przykład mam coś takiego, ja myślę, że to już większość tych nowych aut to ma, że możesz sobie zaplanować na podróż, co ile ma ci przypominać o wypiciu kawy. I, i on się pojawia taka filiżanka na, na wyświetlaczu komputera pokładowego i pip, pip, pip i, i muszę się zatrzymać.
Co ile godzin to jest?
No jak sobie ustawię.
Aha, no to nie.
Tam nie, nie, nie zdaje się, że mm, jeśli osiem godzin nie robię przerwy, to on zaczyna na mnie krzyczeć, już sam siebie, ale mogę ustawić sobie też ten próg nieco niżej.
No, co osiem godzin. No, jak będziemy pić co godzinę kawę, no to ona nam nic nie da. No.
No tak, a potem jeszcze zatrzymywać się, żeby tą kawę oddać, to już w ogóle nigdzie nie dojedziemy.
Będziemy mieć tolerancję na kofeinę i koniec. Tak.
To prawda, że to rzeczywiście czas może się piramidalnie wydłużyć. Staramy się Państwu jakoś pomóc, bo sami to też czujemy. Ja dziś rano przyjechałem do, do radia z zamkniętymi oczami. No dobra, może trochę przesadzam, ale rzeczywiście coraz trudniej się wstaje i warto by było dobrze się obudzić, zanim z domu wyjdziemy. Zwłaszcza jeśli wieziemy dzieci w aucie, bo one też rozpraszają. To jest kolejny element, no do, kolejny <laughs> dystraktor, będę pamiętał to słowo do końca życia.
Kolejny dystraktor.
I, i, i to po prostu sprawia, że, że na drogach naprawdę zrobiło się niebezpiecznie, więc bądźmy czujni.
Tak.
Tak, dziękuję bardzo.
Tak. <laughs> Dziękuję.
Paulina Łopata z pracowni Psychofizyka była naszym ekspertem dzisiaj. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.